Konwój ruszył. <laughs>
Daj mi fajkę.
Bierz, bierz, bierz.
No nie ma.
Poczekaj, w drugiej kieszeni, bo ja tutaj filmika muszę machnąć. To będzie tu, na pewno. Albo tu, o, tu, tu. Tu, tu, trzymaj. Proszę. Patrz, i cywile doginają. No. Będziecie w kamerze, będziecie. <laughs>
Ej, zobacz, na raz, PGN, weź to filmu. Gnieźnieńskie klimaty.
Patrz, i żuczek nawet. No ja pierniczę.
BMWK setka.
No, ten się dobrze prezentuje.
No. Dodge, nie?
Dodge, tak.
Ale jak wysoko zawieszony, nie? To w teren idzie. <laughs> Na tych laczkach.
Dwa. Ale
Fała to grzmi.
tylko grzmi właśnie.
Pewnie ma orderu to.
Stary KGB. <laughs> Ale tych ułazów tutaj w cholerę, co? No jest jeepek jeden.
Wiesz, to za małe śmieci można wyhaczyć. Ale to jest nowy, to nie jest Willys. Czy to nie jest?
Nie, to jeszcze chyba z wojny mi się wydaje.
To jest robione. Ale co? To jest robione.
Nie?
To jest robione.
Ty, to ja swoim tu mogłem tak równie dobrze też z nimi tam, kurczę, wjeżdżać, bo tam dwa były cywilne, normalnie.
Uwaga, to nie są ćwiczenia.
<laughs> To nie są ćwiczenia. No.
Wiedziałem. O, to jest Willys, tylko to jest Willys francuski.
Mm. No ten.
Wiesz, czym się różnią? Jest taką chłodnicą.
Ty, zawieszenie trochę inne ma, wiesz.
Amerykańskie Willisy miały krótką chłodnicę.
Mm.
A to jest po wojnie produkowane we Francji. Już też się trochę obczaskałem przy kumpla.
Mm.
Czapajew.
No.
To jest oryginalna czapka. <clears throat>
Tu się dobrze prezentują.
To jest oryginalny Czapajew. O, tu też Willys, ale też Francja. Z wysoką chłodnicą. One się różnią wysoko.
Mm.
Widzicie, jaką ma wysoką chłodnicę, nie?
Tak, tak, tak.
A amerykańskie Willisy miały niską chłodnicę.
A ten gdzie się tu zaplątał, zobacz. Asa.